Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. 21 luty 2025, Kapłańska 19, 21, Dzieje apostolskie, 6 <clears throat> rozdział. 19, 21. Tu będę, słuchajcie, czytała myślnikami, dobrze? Bo naprawdę gardło tu muszę oszczędzać, żeby nagrywać Wam kolejne filmiki. Stary Testament. Bądźcie święci, bo ja jestem święty. W tych tutaj rozdziałach aż to 2 razy czy 3 razy powtórzono jest. To jest mega ważna sprawa. Bądźcie święci, jak i ja jestem święty. Szanuj swoją matkę i ojca. To są takie przykazania oczywiście, co mamy czynić, czego mamy nie czynić. W 19 rozdziale to jest. <coughs> Bóg dalej kolejny raz powtarza. Mając już przykazania, oczywiście ludzie dalej potrzebują powtarzania. Nie będziesz kradł ani oszukiwał. 17. Nie będziesz w swoich myślach nienawidził swego brata. W swoich myślach. Nawet też to było tak. Nie będziesz wkładał na siebie szaty z dwojakiej przędzy. Podobno nie można łączyć dwóch tkanin przy jakiejś przędzy, ale nie wiem co. To też to oczywiście chodzi o Panu Bogu o to, że nie możesz mieć jarzma świata i jarzma Pana Boga. Musisz wybrać, czy świat, czy Pan Bóg. Nie możesz chodzić w tym i w tym. No nie możesz. Jak założysz przecież jedną stronę, nie wiem, garnituru, chociaż czasem tak niektórzy ludzie chodzą jakimś tam z wełny, a drugie coś innego. Moda teraz oczywiście jest różna, ale nie da się tak chodzić na krótki rękaw w zimę i druga część w zimę. Nie da się tak. Po prostu musisz być albo w zimę, albo w lato. Tak, tak się ubierzesz przecież. Przecież nie będziesz chodził w zimę w kurtce zimowej. <clears throat> Nie będziesz czarować ani wróżyć. Nie będziesz czarować ani wróżyć, ani horoskopy, ani te inne sprawy. 26 werset 19 rozdziału Księgi Kapłańskiej. Nie będziecie sobie robić, tutaj jest dowód na to, że nie można po prostu robić tatuaży. 28 czytam. Nie będziecie robili sobie nacięć z żałoby <coughs> po zmarłych, ani nie będziecie tatuowali swoich ciał. Ja jestem Pan. Nie będziecie tatuowali swoich ciał. Koniec, kropka. Nie ma żadnej dyskusji. Nie będziecie zwracali się do wywoływaczy duchów, ani do wróżbitów. Nie szukajcie ich rady, karając się przez nich w ten sposób. 20. Już tu miałem napisane.
Piękne. Uświęcajcie się i bądźcie święci, gdyż ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Przestrzegajcie moich ustaw i postępujcie zgodnie z nimi, gdyż ja, Pan, jestem tym, który was uświęca. To jest coś cudownego, słuchajcie. Pan Bóg nas naprawdę uświęca cały czas. Tu później jest dużo fragmentów. Mężczyzna, który idzie spać z inną kobietą i na odwrót, musiał umrzeć, a dziś każdy robi sobie co chce. Słuchajcie, kiedyś, gdy kobieta szła do innego faceta i z innym spała, bądź mężczyzna, który spał z inną kobietą, sobie poszli do cudzołóstwa i w ogóle umierali po prostu, byli kamienowani. A dzisiaj to jest naturalne, normalnie. Jeden z drugim se pójdą i w ogóle na to nie patrzą. Naprawdę powiem, ja dziękuję Bogu, że zostałam przed tym uchowana, przed tym wszystkim. Naprawdę. Tak Bogu dziękuję, że to jest jakaś głowa mała. I tam tak samo oczywiście jest różnego rodzaju rzeczy, że także mężczyzna, który położy się z mężczyzną, tak jak z kobietą, tu nawet jest położy też, żeby było widać, wiadomo o co chodzi, popełnia obrzydliwość. Obaj będą musieli umrzeć. Sami będą ponosili winę za przelew własnej krwi. Sami ponoszą winę za to, że to robią. Więc po prostu, bo sami do tego idą. I to nie jest, że tak powiem, jakieś tam... To jest to po prostu własne ja. Ważniejsze jest niż coś innego. Czyli kolejny dowód już czytałam o tym, o LGBT. Syn i też nie może tak. Oczywiście to było różne sytuacje. Syn z matką, matka z córką. Matka z córką to może nie, może tego tu nie było, ale matka z synem, siostrzeniec ze swoją ciotką, nie wiem, brat z siostrą, ojciec z córką. Bóg tu ewidentnie to wszystko zakazał. A ostatnio widziałam znowu jakiś filmik, że tak zakochani byli i zastanawiałam się właśnie, to mówiłam chyba o tym, czy to grzech, czy nie? Z jednej strony, no wiadomo, no grzech to jest, tak, no, że siostra, że wiecie, siostra z bratem, ale szukałam po prostu tego dowodu w Biblii, żeby to właśnie było potwierdzone z Biblii. No i teraz mam. Nawet nie szukając tak naprawdę tego tak stricte mocno, ale zastanawiając się tylko nad tym. I mamy. Bo kiedyś, wiecie, nie było kazirodztwa, jeżeli chodzi o to, jak było przecież kuzyn z kuzynką, tak? To było co innego. Teraz już to jest zakazane. Więc <clears throat> nie można. Po prostu nie można takich rzeczy robić. I 26. Będziecie mi więc święci, gdyż ja, Pan, jestem święty i wydzieliłem was spośród ludów, abyście byli moi. Bóg nas, słuchajcie, wyzwolił i wybrał nas, żebyśmy byli święci. Naprawdę byśmy byli święci. Wybrał nas po to, byśmy tu naprawdę, słuchajcie, mogli po prostu być wybrani.
I to, słuchajcie, wam powiem coś po prostu pięknego. To jest coś pięknego, że nas wybrał z wszystkich ludów. Kapłani mieli być bardzo dokładni w tym, co robili. Kapłan miał być idealny. I to jest takie dziwne bardzo, bo tak. Nie przystąpi więc nikt, kto by był ułomny, żaden niedowidzący, utykający, zbyt niski, zbyt wysoki, człowiek z uszkodzoną nogą, z uszkodzoną ręką, garbaty, karłowaty, z wadą wzroku, dziobaty, pryszczaty, ze zgniecionymi jądrami. Żaden taki mężczyzna spośród potomków kapłana Arona nie przystąpi, aby składać Panu wdzięczne dary. Jest ułomny, a zatem nie będzie składał w ofierze pokarmu swojego Boga. Oczywiście teraz Pan Bóg na to nie patrzy, ogólnie też, znaczy, no nie patrzy, no nie patrzy teraz na to, jaki kto jest, no bo wiadomo, że Bóg każdego stworzył jak nam chciało. Czasami są tu genetyczne rzeczy, które ktoś tam, ludzie to wiadomo, niszczą nas tak naprawdę tutaj przez to różne rzeczy. Ale w tamtych czasach naprawdę to musiał być ktoś bardzo, no, prezentujący się dobrze, by pokazać, to też powiem, że Bóg jest taki, nie chodzi w ogóle tu o to naprawdę, jeżeli chodzi, nie wiem jak to wam powiedzieć teraz, no. Po prostu tu chodzi Panu Bogu na pewno nie o wygląd, tak naprawdę takiego stricte wyglądu. Tam wtedy to było, w starych czasach tak musiało to wyglądać, ale w nowym wierze, przymierzu jest tak, że Bóg po prostu patrzy na serce, ale też to jest tak jakby taka metafora, że po prostu Bóg nie chce, byś był uszkodzony wewnętrznie, czyli nie chce, byś był po prostu taki, no właśnie karłowaty, taki po prostu no szpetny po prostu w środku, no tak powiem, o, może to będzie dobre słowo. Więc taki dobry, mega święty, piękny, ładny i z serca, i z wyglądu, wiadomo, na tyle, ile każdy umie, tam się stara. Ale wiadomo, to jest tylko ciało. I więc chodzi, żeby po prostu był w środku, żeby się po prostu był piękny. Tutaj było co innego, jeżeli chodzi o Stary Testament, tak? No, i to by było, słuchajcie, na tyle w Starym Testamencie. A teraz idziemy do Nowego Testamentu i tam tylko było krótko, tam nie będzie to nie wiadomo co, tam jest oczywiście rozdział 6 cały. Jest to problemy rozwoju właśnie tam na temat wdów i w ogóle, ale tu jest taka ważna historia Szczepana, że zobaczyli po prostu, że Szczepan był jednym z nich takim bardzo mocno osobą, która była taka mega niezdolna, tylko mega taka bardzo, no czasami Pan Bóg daje taką mega łaskę, jak widzi serce, że ktoś taki jest mega, że on naprawdę do Pana Boga bardzo mocno przylgnie. To są takie mega wyjątkowe osoby, które naprawdę do Pana Boga przychodzą, naprawdę są szczere, nie kłamią, nie oszukują, mają taką łaskę Bożą, że to jest naprawdę, ale tylko dlatego, że wiedzą, że po prostu naprawdę coś chcą po prostu z Panem Bogiem zrobić, coś chcą przeżywać z Panem Bogiem, nie są tylko takie bierne, tak? I tutaj oni tu widzieli już przy 15, właśnie przy końcu tego rozdziału widzieli po prostu, że jego twarz Przypomina oblicze anioła. To jak on musiał wyglądać? Czyli w Starym Testamencie był to Mojżesz, a w Nowym był to Szczepan. I da się to zrobić? Da się to zrobić, tylko trzeba chcieć. Także to by było, słuchajcie, na tyle w tym dniu. Idziemy do następnego. I widzimy się w powietrzu. Obserwujmy, co się dzieje, naprawdę obserwujmy, co się dzieje, słuchajcie, na świecie. I bądź jeszcze w filmiku następnym. Także do usłyszenia. Bye.